Dzień dobry, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Ostatnimi czasy coraz bardziej spada poparcie Polaków dla wszelkich działań Unii Europejskiej. Mało tego, coraz częściej możemy usłyszeć opinię, jakoby polexit, wyjście Polski z Unii Europejskiej, było jedynym lekiem na całe zło, którym Unia chce nas uraczyć, które Unia chce nam wszystkim zgotować pod pretekstem ekologii. I wiecie co? Ja ludziom, którzy tak myślą, powoli przestaję się dziwić. Według sondażu firmy Research Partner od września, który był zaledwie kilka miesięcy temu, liczba zwolenników wyjścia Polski z Unii Europejskiej wzrosła o około 10% w tak krótkim czasie, bo ludzie mają dość. Czasy, w trakcie których żyliśmy względnie spokojnie, w trakcie których przeciętny Polak mógł mieć marzenia o własnym mieszkaniu, o spokojnej pracy, o zdobywaniu świata, otwieraniu własnej firmy, one minęły bezpowrotnie. Teraz, przynajmniej raz na 2 albo na 3 tygodnie, okazuje się, że będzie drożej, że będzie gorzej, a do tego życie zmierza w kierunku, którego normalny, przeciętny Polak nie ma zamiaru w ogóle akceptować. Ledwie chwilę temu Unia namawiała ludzi, żeby grzali gazem, żeby używali gazu. Przecież gaz był cudowny. Błękitne paliwo XXI wieku. A tu nagle ni stąd, ni zowąd nastąpił zwrot. I teraz się okazuje, że według Unii gaz już jednak nie jest taki ekologiczny. Mało tego, od 2027 roku między innymi gazu będzie dotyczył podatek od emisji CO2. I jak szacują eksperci, to spowoduje wzrost jego cen o aż 25%. Czyli ludzie masowo wymieniali piece na gazowe, bo były zachęty i dopłaty. I teraz ci, którzy się na to zdecydowali, będą ukarani za to, że to zrobili. <laughs> Genialne. Prawdopodobnie to też czysty przypadek, że to negatywne nastawienie Unii do gazu, jednak negatywne, bo wcześniej było pozytywne, no tak trochę się zbiegło w czasie z tym, że Niemcy mają problemy z handlowaniem rosyjskim gazem. Ale przecież to na pewno nie ma żadnego związku. Wyszło w zasadzie teraz na to, że jednak to nie, że to pompy ciepła teraz będą najbardziej opłacalne. Więc zawsze możesz teraz zainwestować takie swoje luźne 50 czy 70 tysięcy złotych w pompę ciepła. No, żeby być ekologicznym, bo w końcu każdy Polak ma luźne kilkadziesiąt tysięcy złotych w domu, żeby sobie po prostu dokonać takiej inwestycji, nie? Tylko że w zeszłym roku okazało się, że wzrósł popyt i pompy ciepła podrożały, a poza tym niektórym ludziom zaczęły przychodzić horrendalne rachunki za prąd. A w tym roku podwyżki cen prądu mają być tak kosmiczne, że się wszyscy posramy. No i teraz ci ludzie, którzy zrobili sobie w domu, zainwestowali w pompy ciepła, myśleli, że zrobili dobrze, a teraz trochę się boją, bo idą podwyżki, a niektórzy z nich jeszcze nie zdążyli spłacić kredytu za te pompy. Ale spokojnie, bo już pojawiło się nowe rozwiązanie. Pelet. Żeby jednak robić kotłownię na pelet. Grzać peletem. Bo według Unii Europejskiej pelet jest ekologiczny. Przynajmniej w tym roku, bo w przyszłym to nie wiadomo, ale teraz jeszcze jest. I pelet będzie według Unii zwolniony z opłaty od emisji.
Całkowitym przypadkiem prawdopodobnie. Okazało się, że na przykład w 2021 roku największym producentem peletu w Europie byli Niemcy. No patrz pan, jaki zbieg okoliczności. Co chwilę co innego. Jak planujesz ogrzewanie domu, to lepiej nie planuj na dalej niż rok do przodu, bo za rok wszystko się może obrócić o 180 stopni i z przyjaciela przyrody, z człowieka ekologicznego staniesz się śmiertelnym wrogiem planety. Prawda jest taka, że zaraz może się okazać, że skończy się konflikt na Ukrainie i nagle do łask wróci gaz, bo przecież będzie go można ciągnąć z Rosji bez przypału. Wszystko to łączy się ściśle ze złotym unijnym pomysłem pod tytułem Dyrektywa budynkowa. To szaleństwo z kolei zostało już klepnięte przez Parlament Europejski. Co to jest? To jest kolejny z elementów Zielonego Ładu, ekologii, dotyczący tym razem miejsca, w którym mieszkasz, niezależnie od tego, czy mieszkasz w domu, czy w bloku. Od 2030 roku wszystkie budynki stawiane w Unii Europejskiej mają być zeroemisyjne. No dobra, zapytasz mnie, no ale co w takim razie z tymi budynkami, z milionami budynków, które już stoją od dawna? I tutaj właśnie pojawia się problem, bo te, które już stoją, a w których na przykład mieszkamy, oczywiście są nieekologiczne i niestety nieenergooszczędne. A to oznacza, że trzeba to naprawić całkowitą często termomodernizacją. Czeka nas zatem rewolucja, bo budynki, które zostały wybudowane przed 2030, im starsze, tym prawdopodobnie gorzej, będzie trzeba na konkretne lata przystosować do konkretnych klas energetycznych. Oprócz zatem samego urządzenia grzewczego, czeka cię zatem prawdopodobnie uszczelnianie okien, uszczelnianie drzwi, docieplanie stropów, dachów, podłóg, ale także systemów ociepleń, które doszczelniają ściany. A jeżeli myślisz, że mieszkasz w bloku i to cię ominie, to cytuję. Bloki pochłaniające najwięcej energii, zakwalifikowane do najniższych klas energetycznych F i G, będą musiały zostać wyremontowane jako pierwsze. Więc spokojnie, przymusowo będzie czekała cię wymiana drzwi, okien, docieplenia, będziecie z innymi mieszkańcami składać się na całą resztę budynku. Przecież to jest takie fajne, przecież macie luźne pieniądze. Miliony ludzi w tym kraju czekają zatem większe lub mniejsze remonty i to niezależnie od tego, czy stać ich na to, czy nie. Nie będzie jak od tego uciec. A jeżeli na przykład czeka cię całkowita termomodernizacja domu, który otrzymałeś po babci albo dziadku i jest dość leciwy, to według założeń ekspertów będzie to kosztowało między 100 a 200 tysięcy złotych. Jeżeli z kolei stwierdzisz, że kupisz sobie nieruchomość, a potem nie przystosujesz jej po prostu do określonej klasy energetycznej, bo masz to w dupie, to jest już na ciebie sposób. W Belgii nowy nabywca będzie miał 5 lat na przeprowadzenie remontu do osiągnięcia przymusowo wymaganej efektywności energetycznej. W przypadku niewykonania remontu grozi kara w wysokości nawet 200 tysięcy euro. Mnóstwo tematów, które były toczone 2, 4, 6 lat temu jako teorie spiskowe, nagle się okazuje, że nimi nie są.
Zamykanie górnictwa, wykańczanie, zaoranie rolnictwa. Mówiono, że będziemy kupować kiedyś wszystko od zagranicznych korporacji, że będziemy uzależnieni od zagranicznych agroholdingów, które będą na tym zarabiały miliardy każdego dnia, bo będą produkować poza Unią, a my to będziemy do Unii ściągać. I co? I to dalej są tylko teorie? Wszystko zmierza w jednym konkretnym kierunku. Jeżeli teraz udajesz, że tego nie widzisz, to za parę lat może się okazać, że byłeś kompletnym ignorantem. Mamy coraz mniej latać samolotami. Mamy płacić coraz wyższe podatki i kary od wszystkiego. Mamy spełniać coraz więcej, coraz bardziej wyśrubowanych wymagań na wszelkich płaszczyznach. A do tego mamy pozbyć się gotówki, bo gotówka dla władzy jest niebezpieczna. Oznacza w końcu wolność i niezależność obywatela. Pomijam już, że wszyscy mamy pozbyć się samochodów spalinowych, bo chyba zdążyliście już to zauważyć. Niektórzy w związku z tym postulują, żeby zrobić referendum i żeby wyjść z Unii, bo wpływ tego wszystkiego na życie przeciętnego człowieka za chwilę będzie nie do ogarnięcia. Tego się nie będzie dało wytrzymać. Tyle, że poparcie dla wyjścia nadal jest stosunkowo zbyt małe, a specjaliści sugerują z kolei, że wyjście z Unii Europejskiej byłoby także rozwiązaniem katastrofalnym dla jakości naszego życia, dla naszych portfeli i dla naszej gospodarki. Z drugiej strony, jak tak dalej pójdzie, to być może w Polsce nie trzeba będzie żadnego referendum. Daj im jeszcze 3 albo 4 lata, niech oni dalej podejmują takie decyzje, to w Polsce nie będzie przeciwników Unii 20%, tylko 70 albo 80%. Wystarczy, że ludzie zaczną sobie zdawać sprawę z tego, ile mają wydać pieniędzy, których nie mają. I wtedy zacznie się dziać. Bo prawdy nie da się oszukać. Unia miała być unią gospodarczą. Unią polegającą na współpracy i umacnianiu gospodarek. A w ciągu ostatnich lat tak naprawdę stała się tylko chorą ideologicznie strukturą, która już nawet nie musi stwarzać pozorów, że jest inaczej. Celem jest kontrolowanie jak największej ilości obszarów egzystencji przeciętnego obywatela, obniżenie poziomu życia, który miał i przy tym zarobienie jak największej ilości pieniędzy i tyle. W książce Orwella, rok 1984, którą polecam wam swoją drogą przeczytać, bo to jest książka napisana pod koniec lat 40., ale opisuje bardzo trafnie to, co się obecnie dzieje i gdzie możemy wylądować. Jest kilka takich naprawdę bardzo trafnych, mnóstwo w zasadzie, bardzo trafnych spostrzeżeń. Jednostka nie ma władzy, dopóki jest jednostką, a władza to nie środek do celu. Władza to cel. I to idealnie opisuje, dlaczego ludzie, na których głosujemy, obiecują tyle, spełniają niewiele, a potem bez mrugnięcia okiem głosują bardzo ochoczo na rzeczy, które powodują obniżenie jakości życia nas wszystkich. Bo nie chodzi o jakość życia nas wszystkich, tylko o ich władzę. I dlatego właśnie nie dziwię się, że coraz więcej ludzi twierdzi, że Polska powinna wyjść z Unii Europejskiej. Ale skoro to nie jest takie proste, to może warto by było zacząć od innej strony. Zadbać o własny kraj i jego interesy i o to, żeby na początku to Unia wyszła z Polski.
Zanim Polska wyjdzie z Unii. W końcu za 4 lata wyjdzie szereg kolejnych wytycznych, które będziemy musieli spełnić i które będą przeczyły tym poprzednim. Teraz planeta płonie, za 35 lat być może będzie zamarzać, a ty masz cały czas grzecznie siedzieć, kiwać główką i dać zniszczyć sobie życie w imię ekologii. Chociaż to chyba niewielka cena w zamian za uratowanie planety, co?